Was, panie i panowie, czy czymkolwiek tam jesteście, mam na imię Graf i witam was w chyba trzecim już odcinku U H C YouTuberów.
Ja jestem Anorek, cześć wszystkim!
No tak, no tak, jest Anorek ze mną. No i, no i co? E, tutaj szybko, żeby nasz ten pająk nie zabrał. Aż tyle żelaza chyba nie potrzebujemy. Złoto więcej znaleźliśmy, tylko potem będziemy potrzebowali jabłka.
Ja mam żelazo dziewiętnaście.
Więc będziemy, się, będziemy musieli wyjść niedługo na powierzchnię i szukać dębów. E, dębowe mocne.
Dobra, to co? Myślę, że w sumie z diaksami chyba nieźle stoimy.
E, z diaksami stoi, ja mam dwa.
Ja mam pięć.
Elegancko.
No...
A pięć? Myślałem, że sześć miałeś.
pięć, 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 sześć, myślałem, że...
A to klaty nie zrobimy. I samu nie pokażę niestety.
Nie pokażę klaty? Cholera. A to jest twoje, to ty to zrobiłeś?
Ale mam tego bruku.
Ten bruk.
E, nie wiem. E, hełm wróciłem. Fuck.
Bo tutaj bruk stary jest przecież przed nami.
A, mam pięć sztabek złota. Zapomniałem.
O! Ja mam jeszcze...
A ten bruk tak, ja, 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 ja.
Ja mam jeszcze dziesięć rud.
E, jesteś rudy.
<laughs> Czekaj, wełnę też wyrzucę sobie, to wyrzucę...
Dobra. E, kurczaczki się mogą przydać. I lewer też się przyda, tylko wyrzucasz.
Co się przyda?
E, skóra.
Wyrzuciłem skórę? A to niechcący, wybacz.
Dobra, to chodź, wychodzimy stąd, bo tutaj border zarasta. To jest żelazo tylko.
Szwendacz? <laughs> Nie, mówię jak w T W D, szwendacz. <laughs>
Go atakujesz. Nie bij nietoperzy, nie ma po co.
Nie biję, nie biję, co ty?
Ale usłyszałem te... czternaście chickena chciałeś wyrzucić, naprawdę?
Co? To nie, przepraszam, nie wiedziałem, co wyrzucam, czy co?
No to nie wyrzucę, jak nie wiesz chyba. I jak u ciebie z jedzeniem?
Wiesz co, ja mam jeszcze osiem pieczonych i tyle.
Ja mam siedem, więc spoko. Nie wchodź tak dużo, nie, nie kopiemy wyżej, bo nie znajdziemy nic ciekawego.
A nie chcemy wychodzić już? Nie chcemy wychodzić?
Nie.
To dobra, to...
Sorry, że nudny odcinek, ale wiecie, musimy wygrać to.
To kopiemy jeszcze bardziej.
Pierwszy sezon musimy jakoś klasę pokazać.
It took a whole lot of energy to get back on my feet. Spent too long on the ground, the world will pull you down. I just want to shout what, what were you thinking of today? Is this my savior? Love again, no one can blame you.
Znaczy...
Natella, jak idzie... Ciągle żelazna kobieta.
Stary, już to jestem. I wiesz co? Nie jesteśmy poza borderem jeszcze. Chyba. Chociaż...
Ja coś przeczuwam, że... Nie, bo jak on się sunie w naszą stronę, to nie możemy być poza borderem.
Kurde! Szkielet, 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 halo.
Wracaj, mówiłem, nie wychodź w nocy.
No, nie jest noc, jest dzień właśnie.
Anorek, nie!
Fuck, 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 fuck.
Wracaj do dziury!
<laughs> Stary, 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 mam pół serduszka.
Ale przeżyłeś?
Tak, chyba. Jestem, jestem we wiosce.
Dobra. Okej, zabarykaduj się w niej, podaj mi jej kordy.
Zabarykadowa. O Jezu.
E, border podchodzi, border podchodzi, o Boże.
Wiem, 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 wiem.
Ja, bo ekran mi się zrobił na czerwono.
Jest e, minus trzysta osiemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery, minus sto osiemdziesiąt siedem.
Mówiłem, nie wychodź. Nawet jak nie wiesz, czekaj na mnie, halo.
To szkielety są takie mocne?
Tak! Od jeden siedem, czy o jeden osiem. No, O P szkielety.
Ja mam pół serduszka.
Dobra, podaj mi kordy tej i blokuj. Miałeś blokować, prawy przycisk myszy, halo.
Minus trzysta osiemdziesiąt cztery.
Ja chyba widzę twój nick.
To mogę stanąć jeszcze raz.
Tak, tak widzę twój nick, dobra, wiem gdzie jesteś. Nikuj dalej.
Są tutaj osadnicy.
Szkielet? Szkieleta słyszę.
On jest raniony mocno. A się zląkłem.
Pod drzewem pewnie się jakimś kampi.
Ej, złote jabłko, złote, złote jabłko musimy mieć.
O, widzę go, widzę go, widzę go. Okej, mam od niego strzałę i mam kość.
Dobra, wyjść do ciebie czy nie?
Eee, nie, bo ty masz mało H P, nie możemy ryzykować z tobą. Eee, ja znajdę jak jabłka farmuję, mam złoto, to ci zrobimy refa.
Dobra, tylko że...
Mam wystarczająco złota na cztery refy, więc jest spoko.
Ja tutaj patrzę na border, żeby nie podszedł.
It took a whole lot of energy to get back on my feet. Spent too long on the ground, the world will pull you down. I just want to shout what, what were you thinking of today? Is this my savior? Love again, no one can blame you.
Mieli do końca odcinka, ale niech będzie. Ja mam jabłko, mam jabłko, mam jabłko.
Masz? O, git.
Tak, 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 tak. Eee... Tu ci craft, wstaw craftinga, na, wy, wykop, jakieś, wykop jakieś coś i wstaw craftinga w tego, w to miejsce.
Mam.
Drzwi.
O, jest! Uda się, uda się, uda się, uda się. Jest, dobra. Uff. <laughs> Dzień stary.
Dobra, niszcz ze mną liście.
Dobra. Szwendacze.
Gdzie?
Yy, obok wieśniaka tego, którego byłeś.
Okej, i,
Border się zbliża to dość mocno.
on jest wolny.
E, jeżeli było nożycami niszczyć liście, byłoby szybciej.
E, nie, bo wtedy dropią liście, nie ma szansy na drop jabłek. E, gdzie ty jesteś? Ja chcę ciebie być, mieć na oku.
Tutaj jestem. Obok tego domku, co byliśmy.
Okej, niszcz liście po prostu.
Myślałem, że mi dropło jabłko.
Jak widzisz szkieleta albo wiedźmę, to mów mi od razu i uciekaj. Okej, widzę cię. A jak bo widzisz zombiaka, to mi, mi pozwól się nim zająć.
Dobra.
Jak ci dropnie jabłko, to powiedz.
Sadzonka.
Sadzonki niepotrzebne.
Zombiak tutaj obok ciebie, na lewo.
E, masz twoje wiadro?
A tak, z lawą.
E, dobra, trudno, trudno. Craftuję sobie drugie. E, ten crafting tam ciągle jest? Czy go rozwaliłeś?
Jest, jest, nie dowalałem. Tutaj ma serduszko jedno. Ja mam tyle teraz automat.
Trzymaj.
Dzięki. Teraz już...
Mały remanent ekwipunku sobie robię. Dobra. Jak u ciebie z diaksami? Jaka sytuacja z diaksami?
Mam pięć diaksów.
Enchantów nie zrobimy. Daj mi twoje diaksy.
Zombiak kolejny.
I zrobię nam dwa miecze.
Zombiak jest kolejny.
Albo nie, zrobię sobie siekierkę diamentową.
Zombiak idzie do nas, uważaj. <laughs> Nie, czuję się jak dziecko, które się boi zombiaków.
Bo jesteś dzieckiem.
<laughs> Prawda. Sadzonka mi kolejna dropła.
Dobra, dwa topory diamentowe lecą. Albo, czekaj. E, trzy, cztery. Wiem, co zrobię. Topór i dwa te. I dwa miecze.
Bo border idzie do nas z dwóch stron już. Enderman, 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 Enderman.
Wiem, wiem, bo na rogu jesteśmy. Trzymaj. E, pada deszcz, więc nas nie zaatakuje.
Dzięki.
A jabłko?
Masz jabłko?
Mam jabłko.
Dawaj. E, dam ci teraz je, a ja następne zjem.
Dobra.
Masz jakieś złoto?
Mm, nie mam nic.
Trzymaj. E, sorry, trzymaj żryj.
Dzięki.
Zooma Optifine'a nie mam, ale dobrze, że go odbindowałem. Oj, oj, co to było?
Gdzie?
Jaki dziwny dźwięk. Dobra, szukaj dalej jabłek.
Ile mamy złotek jeszcze? Ej, bo deszcz już nie pada. Szkielet tam jest.
E, to nie patrz na Endermany.
Szkielet jest obok ciebie, na prawo.
Tam?
Tak, o tam.
Spoko. Jak z niego łuk by dropnął, zobaczymy, co jest naokoło niego. Jak wyjdzie słońce, to, to go zabija.
Dobra, no ale się oddalmy może trochę.
Bo z tarczami nie jest trudno zabić szkielety. Jak teraz ekwipunek ogarnąć. E, czy on się zespełnił? Chyba tak. Zombiak.
O nie, co, co, co to jest rzepa?
Tak, tak, tak. E, burak, sorry, to jest.
Burak. Ej, bo border już jest obok mnie.
E, ja sobie zobaczę, czy mogę fetę dostać.
Dobra, czyli troszkę już bezpieczniej z tym. Automat na razie ma tyle samo H P co miał, czyli nie ma jabłek.
Nie mają, nie mają. Albo je, z, albo je zostawiają sobie na później.
Enderman... Zabierze Endermana?
Tak. Enderperła!
O!
I blok trawy, elo.
<laughs>
Ewentu Enderperła będzie taka zapasowa, jakby trzeba było jakiś nagły desant zrobić.
Dobra, to ty ją trzymaj.
Tudiego trzeba mierzyć.
No, tutaj go fajnie było eliminować, bo ja sądzę, że tam jeszcze może Sneaky Beaky nas zaatakować.
Z serduszkiem myślę, że on shiftuje przy bedrocku.
<laughs> Myślisz?
Tak. Ła. Oczywiście przypominam, że jeżeli podoba się wam ta seria i chcecie zobaczyć ją jeszcze raz kiedy indziej z innymi youtuberami, oczywiście z tymi samymi, tylko z nowymi, to strzelcie serdeczną łapkę w górę.
Polecam.
Jabłko!
O!
E, dobra, e, farm, bo mamy na dwa jabłka wystarczająco.
Dobra.
Postaw mi craftinga tutaj.
A, już ci stawiam.
Tutaj, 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 tutaj.
Pająk! Ja się tak boi tych mobów, że to szok.
Nie, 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 ja to zrobię.
Serio, nigdy się tak nie bałem mobów w Minecrafcie.
E, dwa. Dwa, te, dwie nićki. Jeszcze jedno ogarniemy, to... E, spoko, spoko. Craftinga miałeś gdzie indziej położyć, ale okej.
<laughs> Sorry.
Ja sobie odłożę tego. Sobie ekwipunek muszę ogarnąć. Żeby to sensownie wyglądało.
Nutella jeszcze coś czuję, że będzie miała do powiedzenia mocno. Można nas, nam zaszkodzić.
Dobra, tam jest kolejny pająk, idę go zabić. Będziemy mieli łuk, mam nadzieję.
Ile tam jest tych mobów.
Przesuwamy się do następnego lasu chyba.
No.
Tutaj już nam drzew brakuje.
Dobra, to lecimy? Idę z tobą.
Jest, mamy łuk.
Dobra, git.
Postaw craftinga, jak dobiegniesz do drzew. Albo wkop się lepiej, wkop się lepiej, bo tutaj mogą być jakieś zombiaki.
Dobra, spokojnie, nic nie się nie dzieje.
Dobra, shift. And, e, szkielet, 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 szkielet.
Widzę, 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 widzę.
Jak się ma dobry dystans, to jego łuk. Będziemy mieli dwie, dwa łuki. Ale zajedwabiście.
Dobra, i mamy ich, mamy ich z, łuk, z łukami, stary.
Mamy was na dziesięciu. Nie wiem, co to jest, ale Cyfer tak mówi, że ludzie z H C tak mówią.
<laughs>
E, dobra, ja sobie wezmę ten lepsiejszy łuk. A ty trzymaj ten gorsiejszy.
Enderman, Enderman, Enderman.
Wiem, widzę.
O, mi sześćdziesiąt minut.
Dobra, dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Strzelcie łapkę w górę.
No i co? No i na razie.